Witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam demontaż i montaż Siemensa M sześćdziesiąt pięć. I jeszcze oczywiście kilka słów o nim powiemy. Telefon został wyprodukowany w dwa tysiące czwartym roku, to już posiada szesnaście lat. No i tutaj całkiem, całkiem wygląda. Tutaj mam wrażenie, że coś jeszcze na budowie było, chyba było. I zostało niestety zerwane. Dość ceniony telefonik tutaj przez użytkowników. Dość ciekawy tutaj egzemplarz właśnie od marki Siemens. Tutaj spójrzcie, na bocznej ściance widzimy port podczerwieni naszą I R D u samej góry. Tutaj otwór na sam smycz. Tutaj oczywiście na przedniej ściance znajduje się otwór na nasz głośniczek od rozmów. W tym przypadku telefon tutaj posiada joystick, troszkę taki zmodyfikowany klawisz joysticka. Na samym dole port ładowania tutaj standardowy, Siemensowy i po prawej stronie mini otwór na nasz mikrofonik. Na tej ściance znajduje się, spójrzmy sobie, aparat fotograficzny. To nawet nie wiem, jaki posiada jakość tego aparaciku. Tutaj prawdopodobnie V G A. Tak jest, V G A pisze. zero przecinek trzy bądź zero przecinek jeden megapikselowy. I tutaj fajna zaślepka antenowo-aparatowa. Tutaj sobie spójrzcie, tu jest jeszcze antenka naszego tutaj zasięgu. No i dobra, tu sobie zobaczymy jeszcze naszą baterię. Tutaj bateria oryginalna. Tutaj jest niestety wybulona, a i tak ona wygląda. Tutaj posiada sześćset miliamperogodzin. No taka bateria tutaj dość posiada małe, tutaj małą pojemność. Wyprodukowana została w Chinach. No i jeszcze inne informacje widzimy tej baterii. Jeśli byście taką baterię szukali, to właśnie tak ona się nazywa i tak ona wygląda w tym Siemensie. Tutaj spójrzymy jeszcze, Siemens M sześćdziesiąt pięć został wyprodukowany w Niemczech. No i jeszcze mamy jakieś informacje dodatkowe tego tutaj modelu. No i teraz zabierzemy się tutaj do demontażu i montażu. Tutaj spójrzcie, mamy do odkręcenia cztery śrubeczki. Tu jest jedna, druga, trzecia i czwarta. Tu jest piąta i szósta. Tylko w tym przypadku pewnie była jakaś osłonka, którą trzeba zerwać, by tutaj sobie odkręcić te śrubeczki. Jakim się to dzisiaj torksem posłużymy? Tutaj spójrzcie, może nam tutaj złapie ostrość. Jest to Torx pięć F pięć H. No i sobie jedziemy. Tutaj jest jedna.
Trzecia i czwarta. Tutaj już widzę, że ktoś już niejednokrotnie odkręcał nasz telefonik, więc tutaj może być prawdopodobnie złom. Ale tak jak mówię, bateria już jest za bardzo nie do użytkowania. I niestety nie potrafi nawet tutaj naładować. No i sobie już odkręciliśmy wszystkie śrubeczki, więc sobie odkładamy wszystko na bok. I teraz sobie podwadzamy naszą tutaj przednią obudowę. Ale ono tutaj samoczynnie, jak widzę, odchodzi z jednej i z drugiej strony tutaj. Nasza przednia obudowa. Tu mamy nakładkę naszej klawiaturki, tu co odpinamy. Ten mini klawisz naszego joysticka, nakładkę. No i teraz wszystko tutaj wyciągamy z zewnątrz naszego telefoniku. Tutaj wyciągamy z gumy. I tutaj spójrzcie, w naszym korpusie znajduje się wymienny, wymienna wibracja, wymienny tutaj mikrofonik, no i antenka tutaj zasięgowa, taka blaszka metalowa, która tutaj ulepsza naszą tutaj, nasz zasięg z płyty. Tutaj rameczka, nakładka naszej płytki tej od klawiszy funkcyjno-numerycznych. I tak to wygląda, jeśli chodzi o ten Siemens. Tutaj widzicie prosty, tu się tam coś oderwało z obudowy, widzicie, wszystko się oderwa, odrywa już niestety. Wiek robi swoje. Tutaj jeśli chcemy wyjść nasz wyświetlacz, to jest bardzo prosto. Tutaj sobie podwadzamy z czterech stron. Tutaj spójrzcie, między tą blaszką a naszym wyświetlaczem. Tutaj raczej tego wyświetlacza nie uszkodzicie, chyba że naprawdę byście tutaj strasznie z tym walczyli. Ale myślę, że nawet taki amator, totalny amator, który telefonu nigdy nie rozbierał, sobie z tym spokojnie poradzi i ten wyświetlacz nie uszkodzi, bo on tu jest dość wytrzymałym wyświetlaczem. No i tak on wygląda. Tutaj bardzo prosty wyświetlacz, który się tutaj łączy wraz tutaj z złączami na płycie głównej. Tutaj oczywiście również wymienny głośniczek od rozmów. Tutaj podwadzamy i wyciągamy go. I tu jeszcze moglibyśmy sobie może mieć nasz aparacik tej fajnej jakości. Tutaj sobie podwadzamy. No i widzimy, tu jest taka osłonka. I tutaj kolejna osłonka.
Tutaj, która nam osłania nasze złącze. Złącze metalowe. O, widzimy, nam odeszło. I tu sobie podwadzamy i aparat sobie wyciągamy tutaj z gniazda. Tu jest dość. O, no i tak to wygląda, widzicie. Tak trochę na szybko, bez dokładności, ale to jest, widzicie, bardzo proste w tym telefonie. I tak wygląda nasza płyta tego Siemensa właśnie. Podobny Siemens do, do innych Siemensów z tego okresu czasu. Tutaj widzimy, jeśli chodzi o wymienność naszego slotu SIM, tej gniazda ładowania złączy tutaj naszej baterii, anteny zasięgowej, joysticka. To wszystko jest wymienne, ale w utrudniony sposób. Musimy zgrzebać, lutować, tutaj bawić się w inne sposoby. No i dobra, teraz sobie wszystko składamy w odwrotnej kolejności. Tu sobie wyginamy z powrotem naszą blaszkę i wkładamy nasz aparacik w swoje miejsce. Zapinamy go tutaj na płycie głównej. Pamiętajmy o naszej tutaj blaszce osłaniającej. Tutaj mocujemy ją. Tu jeszcze oczywiście pamiętajcie, by wygiąć odpowiednio do wewnątrz z powrotem nasze tutaj blaszki. O. Także odginamy z powrotem, by się tutaj mocno trzymało. Zakładamy tą zaślepkę tutaj mocującą. Tutaj ona była... Aż kurczę, coś mi wypadło. O, z tej strony pomyliłem się. Tutaj mocujemy z jednej strony, tutaj z drugiej strony. A już wszystko tutaj gra. Zakładamy nasz wyświetlacz. Tu, tu oczywiście patrzymy na złącza. Także tu sobie z jednej strony mocujemy na blokadę. Tutaj nam się idealnie łączy z drugiej strony. Teraz tutaj spójrzcie, mocujemy nasze tutaj blokady, żeby tutaj nam się nic nie ruszało. Tutaj z jednej i z drugiej strony zakładamy naszą nakładkę naszej tutaj klawiatury. Tu są, widzicie, złącza, tu są te złącza na płytce.
Zakładamy z powrotem tutaj na swoje miejsce e, tą całą ramkę, ale wcześniej jeszcze, jeszcze głośniczek był. Tutaj głośniczek wkładamy. Tak jest, ramka się zakłada. Rameczka jest. Nakładka klawiaturki. Tutaj nakładka joysticka, która tutaj mocuje naszą nakładkę klawiaturki. I teraz zakładamy to wszystko na swoje miejsce tutaj. Na swoje miejsce. Tutaj widziałem, że było z tej strony. A nie wiem, czy może być, może być odwrotnie, ale zrobię tak jak było. Tu nie będę mieszał. I wpinamy to wszystko tam, gdzie było. Także tutaj na samym dół musimy wbić w tą całą ramkę gumową naszego Siemensa. Tu sobie wbijamy. No i tutaj już dokładamy. Spójrzcie, idealnie z wszystkich stron. Teraz sobie wypadało, by nam tutaj przeszedł nasz wyświetlacz tutaj z tych brudów. Więc sobie przecieramy nasz demontaż. Wycieramy sobie i przykładamy tutaj naszą przednią obudowę. Mocujemy na naszych zatrzaskach tutaj. I teraz przykręcamy nasze śrubeczki. Tu jest jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. To nam wypada, bo odleciał właśnie nam ten mocujący tutaj. Spójrzcie. No i dobra, i to wszystko tu jeśli chodzi o tutaj poprawny montaż i demontaż tego Siemensa M sześćdziesiąt pięć. No jak widzieliście, jest naprawdę bardzo prosty typ demontażu. Sami sobie na pewno go, po, sobie go tutaj zdemontujecie. Jeśli chodzi o jakieś tam zaawansowane bardziej yy, lutowanie czy zgrzewanie, to wiadomo, będzie z tym problem. Jeśli macie taką lutownicę w domu, uczycie się na takiej lutownicy czy na zgrzewnicy, na zgrzewaniu takich elementów scalonych na tutaj płycie głównej, to na pewno nie będziecie mieli z tym problemów, także sobie spokojnie wymienicie w prosty sposób.
Dzięki za dziś, dzięki za oglądanie tego filmiku. Zapraszam Was również na kolejne moje filmiki z udziałem Nokii, Stanów i innych telefonów klasycznych dotykowych. Więcej informacji odnośnie tego modelu M sześćdziesiąt pięć znajdziecie sobie pod tym filmem. Ja oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia łapki w górę i komentarza pod tym filmem. Cześć!